I walka numer jedenaście przed nami, kategoria wagowa czterdzieści osiem kilogramów, juniorek, zawodniczek siedemnasto-osiemnastoletnich, w którym spotkają się dwie Polki, w narożniku niebieskim Małgorzata Osinka, w narożniku czerwonym Natalia Kuczewska. No bardzo cieka-, ciekawi mnie tutaj postawa zawodniczki z Jastrzębia, Natalia Kuczewska, wicemistrzyni świata juniorek w Kielce dwa tysiące dwudziestym pierwszym, brąz na Mistrzostwach Europy juniorek w dwa tysiące dwudziestym roku. No i oczywiście mistrzyni Polski juniorek dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No te wyniki mówią, szanowni państwo, sami za siebie, same za siebie, przepraszam, jeżeli chodzi o talent Natalii Kuczewskiej. Bardzo szczuplutka, drobniutka, ale naprawdę z sercem bardzo, bardzo gorącym i ekspresyjnym. Zresztą kategoria wagowa czterdzieści osiem kilogramów to na pewno coś mówi. Dobra seria ciosów Kuczewskiej. Kolejne bardzo mocne dwa ciosy, doszedł jeszcze jeden.
No juniorki tutaj mają wydłużony czas w stosunku do kadetek, jedną minutę. Juniorki boksują trzy rundy po trzy minuty, nie tak jak kadetki po dwie, jeżeli tutaj nam sprawa czasu walki właśnie jest taka różnica. Jednominutowa przerwa oczywiście, nie ma tutaj różnicy w żadnej kategorii wiekowej.
Next bout, bout number twelve, uh, red corner Awron Maria Elena, Germany, blue corner Jenny Simonsen, Norway. And ladies and gentlemen, bout number twelve, referee, bout number twelve, referee, uh, Sławomir Milczarek. Seconds out, please. Round two.
Ach, kapitalne te prawy prosty w wykonaniu Kuczewskiej. No tutaj pojawiły nam się pluszaczki szesnastego Międzynarodowego Turnieju o Mistrzostwo Śląska Kobiet.
No powolutku tutaj już zaczyna naprawdę miażdżyć Kuczewska swoją rywalkę. No ale Małgosia jeszcze naprawdę tutaj nie chce absolutnie tej walki zakończyć. Postanowiła dzielnie się bronić i korzystać z okazji i doświadczenia wicemistrzyni świata. I koniec rundy drugiej.
Medal ceremony after bout number fourteen, medal ceremony after bout number fourteen.
No brawo, brawo dla zawodniczki z Jastrzębia, która naprawdę sprawdza się tutaj jako materiał na dobrą pięściarkę.
This is Ladies and gentlemen, please be ready. Natalia Kuczewska, Małgorzata Osinka, Emilia Dadasz, Wiktoria Wołoszewska, Ewa Maria Bałaga, Jenny Simonsen, Gabriela Ligda, Olimpia Konczalska and Fatima Tuba, Dorota Wawrzyk, Maria Luna, Arevi Holian, Julia Gabzińska, Anna Nikola Proroczenko, Patrycja Cieślik, Jowita Kudziak, Weronika Zajcowa, Klaudia Popowa.
A tu ekipa Armenii.
Medal ceremony for you after bout number fourteen. fourteen bouts medal ceremony for you. Please be ready. Seconds out, please. Round three.
I trzecie, ostatnie starcie pojedynku Kuczewska-Osinka.
No Kuczewska tutaj absolutnie próbuje wciągnąć Jastrzębiankę w jakieś, prawda, prawda, problemy ringowe, która jednak bardzo wytrwale chce <clears throat> dokończyć ten pojedynek do ostatniego gongu. Nie ma zbyt dużo ochoty na jakieś wojny z wicemistrzynią świata, ale bardzo sprytnie tutaj w niektórych takich bliskich kontaktach przyklinczuje, przytrzyma i na pewno to doświadczenie z, z tej walki no troszeczkę jej otworzy oczy i upewni co do talentu pięściarskiego, który tutaj Jastrzębianka no, w jakiś sposób nabywa, ale i ma. Ach, kapitalny ten prawy. Ten prawy po prostu no po męsku był wyprowadzony. I tutaj kolejne ciosy. No i kolejne osiem sekund od odpoczynku. No ale tam patrząc na zachowanie zawodniczki z Jastrzębia, absolutnie tutaj nie widać jakiegoś strachu w oczach. Kolejny bardzo ładny prawy prosty. No jest talent pierwszej wody naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o Kuczewską. Koniec pojedynku.
Winner of this bout by unanimous decision is boxer from red corner, Natalia.
Oczywiście zawodniczka z czerwonego narożnika wygrywa ten pojedynek.
This bout.
Trzeba przyznać i docenić jej klasę.